Siemanko, już wiele osób zdążyło mnie zapytać, jak zdobyć ten outfit, dlatego postanowiłem zrobić taki krótki pilotaż, jak to generalnie zrobić. W dużym skrócie musimy zagrać w jedną grę w PUBG na specjalnym trybie. Potem dostajemy kodzik, wpisujemy go do DBD, no i tyle. Tak mówiąc o samych kodach, to generalnie, o nie tu. A wchodząc tutaj, to jeszcze macie kod WinnerWinner na zawieszkę patelni. Ale no, generalnie, jeżeli chcemy zacząć, jak w ogóle to zdobyć, to trzeba zmienić grę. No i po pobraniu 300 GB PUBG na Steamie oraz odpaleniu gry, jeżeli nie graliście wcześniej w PUBG, raczej od pewnego czasu, bo ja grałem tam dawno temu w PUBG, więc i tak wyskoczył mi, że trwa trening. Musisz spełnić następujące warunki, by odblokować wszystkie tryby gry w PUBG. I niestety tyczy się również to eventowego trybu, który w sumie nie ma zbyt dużo wspólnego z normalnym PUBG. No i musimy teraz zagrać podstawowy trening, a potem mecz przeciwko SI. I tutaj też jest pewien błąd, który ludzie popełniają przy tym robieniu tego wstępu. Więc zacznijmy od podstawowego treningu. Ja do was będzie uczyć dosłownych podstaw, więc tak akurat po prostu szybki skip i no nic istotnego. No i po skończeniu podstawowego treningu, który jest naprawdę szybki, przechodzimy do meczu treningowego z SI. Więc to właśnie gra nam mówi, że musimy ukończyć wszystkie ćwiczenia z SI lub rozegrać 10 meczy z SI. Więc trzeba rozegrać albo 10 meczy, tak można się po prostu pozabijać i tak dalej, 10 razy, ale trochę to czasu wymaga, albo zrobić questy. No i tutaj też często ludzie myślą, że chodzi o tę samouczkę, natomiast nie, to jest kompletnie to. To są questy, które są pod escape'em podczas gry. W moim przypadku to jest wygraj kurczaka, zabij łącznie 5 przeciwników i przejeść łącznie 100 metrów, prowadząc pojazd. Na swoim main koncie również to samo miałem, więc zakładam, że to są te same questy. Po prostu musicie to zrobić. No i po skończeniu trybu treningowego możemy od razu przejść do rzeczy. Zanim w ogóle klikniemy to wydarzenie PUBG x Dead by Daylight, jeżeli to nie wskakuje ten banner, potem po prostu wcisnąć kariera gra i od razu wam wyświetli się. Wciskacie to i przenosi nas do stronki z wydarzeniem. Już wam pokazuję. I generalnie tutaj musicie wcisnąć tutaj w tym miejscu, żeby rozpocząć misję, że wam chyba zaliczało w ogóle te rozegrane mecze. No i na dole wam pokazuję, dosłownie za rączka tutaj prowadzi, musicie rozegrać jedną rundę. Wciskać potem, jak już to zagracie, wchodzicie tutaj znowu do tego baneru, odbieracie nagrodę, dostajecie kodzik i po prostu go wpisujecie w DBD. I to jest wszystko. A teraz przejdziemy do kwestii gameplayowej, pogramy sobie tak na pamiątkę taki wideo z PUBG x DBD, bo nawet śmieszny trybek, żeby sobie pograć. No i co? Mam nadzieję, że skinek wam będzie służył. Trzymajcie się i zapraszam do meczu. Ale mamy medkita. Otwórzmy od razu maina. Hello. Może tutaj nie zawsze respi skrzynka, ale no nie wiem.
Dobra. Ja już jestem spota OP. Chodź, kręcimy gena. Kręcimy gena, byku, dawaj. Dobrze. Masz jakieś buty? Ja mam problem z bieganiem. Ja mam medkita. Medkit są OP. Potem to będę. Holy shit, dobra, sorry, jestem nobem. Pierwszy gen. Mogę otwierać skrzynię? Mogę. Ciekawe, czy dropniemy coś ciekawego. Czy mi to wrzucić w dupę? Jak to wygląda? Apteczka na poziomie drugim. Holy moly. Yep. Taka jest, bo tam chyba potrzeba jakiejś pomocy. O, Rebeka z killera. Ty, mogę go wziąć na plecy. Chodź, idzie ze mną. <laughs> Idzie ze mną, byku. Chodź tu, tu się podniosę. Dobra, to... Dobra, chodź. Dobra, gdzie on jest? Apteczką na łeb. Tu, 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 tu. Co tam? Elo, elo. Co tam, co tam? Siu, siu. Oj, chyba zauważyła?
Oj, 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 coś nie trafił. Ała, to trafiło mnie! Dobra, nieważne, ja uciekam, pierdzielę. Ona jest insane. Jep, paleto na łeb. <laughs> To by się mógł sam podnieść, prawda, no Haron? A, mi pokazuje to w ogóle skrzynkę, mogę zobaczyć jakby. Aha, gra mi skamuje. Nie działa ta skrzynka. Do nerfa. Ale chodź wyleczymy, co? Ulecz innych. Insane. Kurde, nerfa tak skiczeki. Jeden za drugim. Dobra, jak trafisz chociaż jednego skiczeka, to nob. Nieważne. <laughs> No man! Trafiaj to. No nie, no man! No. Aaaa. Ale chodźmy po niego. Guys, ja muszę go ukraść. Podnieś? Dobra. Idziemy z nim. Kurde, powalił tam. Holy shit. Ale go podniósł. To jeszcze może do końca? Ała. Ała. Dobra, jednak też jestem nowym skiczeki. No trzeba uratować teraz. Pierwszy unhook w mojej grze. W sumie, nie wiem, nawet możliwości unhookowania nikogo <laughs> wcześniej. I do byku. Chodź tu. Chyba tam idzie chyba. Nie, to nie są.
Ulecz innych. Bez kitu, są chyba 3 skillchecki przy... 4 nawet. Skill ze skillcheckiem, co nie? Na healowaniu. Dobra, nie wiem. Pierdolę geny, bo... Pierdol coś horror nie robi. Co tam? Siema. Kuku. Papa jak sobie. Podchodź, podchodź. Dobra. Dawaj. Ten się do niego rzuca. No nie wiem, do beka z niego. Siu. O! So close, man. Siu, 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 siu. <laughs> Siu, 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 siu. Nie ma mnie. Siu, siu. Kuku, za to, stop, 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 stop. Tam jest, no, tam, tam, tam. No, no, no. <laughs> Nie ogarnię. Kogo szukasz? Gdzie, gdzie, gdzie? Tam jest. Tam jest. No, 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 idziemy. Nie, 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 nie. Oh my god. This game was so fun. E, e, e! E! Tak nie wolno. No. No, no, idź, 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 sio, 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 akysz. A, proszę nie podobać. No dosłownie. O, trafił mnie! On jest super. Insane performance. Body. Ty, bo oni już trzy bramę. O, stąd to nie był. No tak jest, musimy też przeżyć Endgame Collapse.
Dwóch killerów Police, prawda? No guys, chyba nie zgubił. Chyba możemy spokojnie zginąć endgame kolapsem. Chodź może na maina, co? Fund Frenzy, no właśnie biegnę na Frenzy. Holy shit. To był strzał. Tam jest. To był medkit zostawiony przeze mnie. Nie wiem, czy ktoś go wziął. Zobaczmy. Hehe. Dobra, start medowanie się. No, animacja jak w DBD. No kuźwa. Bliski ten skiczek był. A nie zważyłem skiczeka. <laughs> Ale czas leci. Tak chyba po tego. Collab ze Stranger Things. Cześć, killer. Ale zginął. Dobra, mam killera. Iha. Dobra. O! Ten gen na żółto. Jak to nie był strzał w niego, to powiedzcie mi. Ale tak akurat nie trafiłem, to faktycznie. PP Game? To był prosto na niego ten celownik, guys. To jest shotgun chyba, nie wiem. O. Dobra, patrzcie. Robimy go. Chodź tu. Ja go ledwo co go doniosłem. Nie doniosłem go. Przecież biegł prosto do szafki. Ej, no on idzie na dead zone'a. Co za comp play jest? On comp player jest, guys. To jest comp player. Ewidentnie.
No to czekajcie, muszę go podnieść tak bliżej. I szybko do szafki. To oni z gena mnie skręcili. Holy shit, man. Dobra, tu była jeszcze jedna szafka. Muszę zreloadować. Ta, bisę, tam bisę. Dobra, reload. Kopnijmy tego gena. No nie skręciłem tego gena i tak trochę ucichło. Bo geny są cicho. Oj, no, przegnaj go. O co tu chodzi? Gramy w Dead by Daylight. Oni leczą się pod szafką. Holy shit, man. Nie trafili znowu skiczeka. Oj, lepiej biegnij. No jak to nie było w niego znowu, powiedz mi. Ja po prostu jestem co lepszy. Wiesz, przez to mogę przestrzelić. A hitboxy są chujowe. Czy wiesz co, jakby nie wiem, jaki jest deseń w tej grze i tak dalej. Więc nie mam pojęcia, co tu nie działa. Nie chcę skrywać eksperta, ale ewidentnie coś nie działa. Ja żeby poznać ten deseń? Nie wiem, jakby to mi trudno powiedzieć. O, weszło. Nie wiem, jakby tam chyba nie ma zasięgu aż takiego. No ale dobijamy go maczetą, guys. O prostu na kto idzie? Dobra, ogramy go. Patrzcie, patrzcie. Dobra. Ograny typek. Insane performance. To bo mi znowu gena skręci. Holy shit.
Tamten coś. Nie wiem, że Tigan co robicie powoli, co nie? Pa, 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 pa. O, apteczką mnie rzuciło, to jest kurwa. Jeszcze apteczką mnie rzucił. A powiecie, że DBD są służby brutalne, bo mam latarkę, klikną, co nie? Wy chyba PUBG nie widzieliście. Ale on zginął. Ja mi skręcił. Dobra, zlodził to. Ten flash. A dobra, on też zlodził. Hit. Dobra, dojeżdżamy go. Dojeżdżamy go. Slagujemy. I panato, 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 panato go nie trafiam, pa go nie trafiam. O, pium! O, on mówię. O! Dobra, jest. No i porobieni, elo. No patrz na ten pasek, on tak szybko rośnie. Chodź do środka, nie gadaj. Zludujmy w razie czego. No, kopcę, kopcę. Lub sobie kopiesz. Nie, nie, chłop mi rzuca apteczkę na łeb, co nie? I zadowolony. Dobra. No jest. Został tego. Szafką. A głupi był on. Dobra, idzie. Kurde, nie miałem rozpędu dobrego. Shit. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tylko razem z killerem, który mnie goni.
Ale w rozbieg? Let's go! Dobra, co robisz? <laughs> No dawaj, strzel we mnie. And what? What now? What now? Co mi zrobisz teraz? Co mi zrobisz teraz? Czy już mogę sam się podnieść? <laughs> Jakbym mógł się już sam podnieść, to by było no nieźle. Że chyba skocz na mnie i zrobię mu tylko posadzkę. To może tak zrobię bardziej. O. Dawaj, dawaj. Patrzcie na to, jak on skakuje, co nie? Dawaj, dawaj, dawaj. Ura! <laughs> I poszedł.